Cześć, siemaneczko, z tej strony Smoczy Boy i dzisiaj będziemy grać na Backroomsach na Robloxie, jak zwykle na Roblox. Niestety Roblox, nie, że Roblox jest fajny, ale ten, też fajny jest, ale po prostu tak niestety musi być. O, tu są inni gracze i możecie tutaj grać z innymi graczami, może polecam. O, no i właśnie Shreka złapałem. Bitch. Tak, to jest Shrek, więc polecam wam. <laughs> Trochę wam, może wam się to wydawać dziwne, że to Shrek jest, ale tak, Shrek, Shrek tu jest. Więc trochę to mega dziwne. O, ja właśnie jak takie coś jak usłyszycie, to musicie to y, się chować do takich pokoi i wtedy wasz Shrek nie do, dostanie do was się. Bo chyba on tu... Kurwa. No tu... I właśnie znalazłem. Nie. No straszny nawet jest, więc polecam wam. Nie straszne? Nie jest straszne. Jest fajne. A to, żeby dostać ten... Ile? Za broń? Jesus. A za gnata? Ile? osiemdziesiąt. Te. Drogo to jest. A to?
Pizza, pizza, pizza!
Aha! Bo my musimy... Bo oni mogą przez to wchodzić. Dobra, dobra. Mhm. Też planowałam, żeby gdzie to jakiś filmik na ten z Minecrafta, z Minecrafta będzie też filmik mu. No ale za... Okej, to mi się przyda na stronę odcinka. Um... Nie no.
Jaka dziwna twarz, widzicie? To jest Shrekowi fan. Shrek Shrekowiasty. Nie polecam wam. Polecam wam tą grę, fajna bardzo jest. Tylko jest problem. Muszę z kimś pograć. Ale nie ma nikogo. Shrek tu jest, nie masz jak wyjść. No to fajnie masz. Nie masz jak wyjść. Okej. Dobra. O, bu, mam to. Znajdźki. Nie mam. Smiler! Uciekajcie. Trzeba od Smile. Uciekam, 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 uciekam. Uciekać. Smiler, spierdzielaj. Smiler, spierdzielaj. To co? Co? To ja mogę tutaj craftować? Mhm. Nuclear. Co tyle? Shrek poszedł, dobra. O. Gnoj.
O nie. Ile ich tu jest? Ara bitch. O. Poszli? Fuck. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady. Nie, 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 nie. Nie. Jak widzicie, podobała wam się ta gra? Bo mi się bardzo podoba, więc polecam wam ją. I się żegnam z wami. Cześć. W następnym odcinku się widzimy.